W Polsce praktycznie niezauważalne, w Japonii to prawdziwe dzieła sztuki. O czym mowa? O pokrywach zasłaniających włazy do studzienek kanalizacyjnych. Teraz z pomysłem ich udekorowania wyszła młodzież z Olsztyńskiego Liceum Plastycznego. Efekty pracy uczniów możemy podziwiać w 6 miejscach w centrum miasta.
To był pierwszy taki projekt z takimi farbami na takim materiale, więc było to coś na pewno nowego.
Ze względu na farby i intensywny zapach pracowałyśmy na dworzu i było to dosyć trudne, ponieważ farba szybko zastygała. Była dość specyficzna praca z nią, ale myślę, że było to fajne doświadczenie.
Kiedyś zupełnie przypadkowo podczas jakichś rozmów było, a może fajnie byłoby zrobić jakieś kolorowe studzienki, coś dla miasta. No i tak pojawił się pomysł. Myśmy przekazali 6 pokryw. One były specjalnie przygotowane, były wypiaskowane, tak żeby farba się na nich lepiej trzymała. I oddaliśmy je w ręce młodych artystów, pod kierunkiem oczywiście doświadczonych pedagogów.
Pomysł dekorowania studzienek narodził się w latach 80. ubiegłego wieku w Japonii. Do dziś w różne wzory i kolory pomalowano tam kilkadziesiąt tysięcy pokryw.
Ogólnie to szukałam czegoś prostego i wyszłam od założenia gwieździstego nieba, a skończyło się na Unii Europejskiej. Moim zdaniem jest to coś nowego, coś ciekawego, coś, co zbliża nas jakby do reszty świata.
Kolorowa pokrywa to sposób na ożywienie chodnika, ale i dobry punkt orientacyjny.
Myślę, że dla przyjezdnych, ale też nawet dla nas, dla mieszkańców Olsztyna, różne punkty odniesienia się przydają w momencie, kiedy gdzieś tam się umawiamy albo mówimy, że coś tam jest gdzieś. Można sobie powiedzieć, że na przykład coś tam jest gdzieś przy jakiejś tam pokrywie, nie wiem, Unii Europejskiej, czy przy tęczy, czy przy jakichś tam paseczkach, czy przy kwiatku.
W Olsztynie pomalowane pokrywy można znaleźć przy ulicy 11 Listopada, Alei Gelsenkirchen, ulicy Pieniężnego i ulicy Staszica.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.